Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. E, dzisiejszy odcinek jest totalnie dziwny, dlatego że chciałbym Wam pokazać jedną książkę. To jest książka Krzyż Ameryki, napisana przez pana Romana Ziębę. Dlaczego ją przedstawiam? Dlatego, że to jest odkrycie moich ostatnich tygodni. E, wydawnictwo Sumus wydało dziennik pisany w drodze, e, dosłownie, bo dlatego, że pan e, Roman razem ze swoim kolegą Wojtkiem postanawiają przemierzyć Stany Zjednoczone po to, żeby stworzyć krzyż, Krzyż Ameryki. Ich ogólnie zadaniem jest, żeby modlić się za tych wszystkich ludzi, którzy są w Ameryce, za cały ten kraj i dlatego postanawiają zrobić jeden wielki krzyż. E, krzyż, który jest przez ich kroki, przez pielgrzymkę krokami. E, to jest coś pięknego. Jeżeli ktoś pielgrzymuje, doskonale wie, że jak czasami jest nam trudno się modlić, to w tym momencie warto jest e, przemierzyć jakikolwiek odcinek i w tym momencie dużo łatwiej przychodzi modlitwa stopami, bo to jest tak piękna modlitwa, modlitwa stopami. I oni starają się właśnie pokazać, że warto jest modlić się właśnie różańcem w ręku, warto modlić się chodząc. E, szczerze polecam tą książkę, mimo że ona jest gruba, bo ma ponad pięćset stron, to w tym momencie powiem Wam wprost, bardzo fajnie się czyta i każdemu polecam. Każdemu polecam, jest genialnie napisana. Jeżeli ktoś jest pielgrzymem i ma w sobie ducha pielgrzyma, jak, bo ja akurat uwielbiam pielgrzymowanie, to w tym momencie gwarantuję, że ta książka będzie dla niego czymś wspaniałym. I być może teraz, kiedy nie macie co czytać, albo zastanawiacie się, dlaczego jest tak kiepsko na dworze, bo jest smutno, bo pada deszcz, może warto jest wziąć tę, tę książkę i ją przeczytać. Szczerze polecam, jestem ciekawy w komentarzach, czy ktoś czytał ją, a jeżeli czytał, to skomentujcie. Ja jestem zachwycony, te osoby, które czytały tę, tę książkę, także są zachwycone, jestem ciekawy, jakie są wasze e, sformułowania, co wy o niej myślicie. Trzymajcie się i czekam na komentarze.